Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi na rozwinięciu horoskopu miesięcznego. Dzisiaj mamy sprawy osobiste, czyli obszar relacji, związków romantycznych, ale nie tylko. Także pamiętajcie, że ja to tutaj rozszerzam, prawda, na całe nasze sprawy osobiste. Zobaczmy sobie najpierw we wstępie jakieś takie ważne, super ważne sprawy, istotne kwestie dwie. Pierwszą mamy. Wow! Kochani! Union, czyli pojednanie, dogadanie, porozumienie. Oczywiście dla kogoś wejście w związek nowy, relację nową, ale to też może być porozumienie wewnętrzne takie i wejście w pojednanie pierwiastka żeńskiego z męskim, niesamowite, bo to się dzieje i wiele osób mi to zgłasza, słuchajcie, w ostatnim czasie i to odczuwa, że łączymy w tym czasie właśnie te dwa pierwiastki, żeby wewnętrznie stać się jednością, prawda? Przepięknie ta karta to pokazuje. Oczywiście w relacjach z innymi osobami, tak jak wcześniej powiedziałam, pojednanie, pogodzenie, dogadanie, ułożenie spraw, zrównoważenie spraw, wejście w jakiś nowy wspólny projekt, gdzie jest po partnersku na przykład. Bardzo piękna energia. Och, jaka piękna energia. I druga, liberation, czyli uwolnienie, uwolnienie serca, uwolnienie uczuć, uwolnienie potrzeby. Może sobie uświadomisz, czego pragniesz, może sobie uświadomisz, że ktoś jest dla ciebie ważniejszy niż wcześniej ci się wydawało na przykład i postanowisz coś z tym zrobić. Oczywiście też tutaj, kochani, wszelkiego rodzaju rozmowy, ważne komunikacje, ciekawe, ważne komunikaty też chciałam powiedzieć, czyli to, co mówimy w tym czasie, jest istotne, ale jest też istotne, aby słuchać, co inni mówią, bo będzie to dla nas bardzo ważna informacja, ważny komunikat jakby na poziomie, powiedziałabym, serca, na poziomie duszy, więc bardzo ważne rzeczy. Okej, dobrze, super początek, bardzo mi się podoba. Co jest tu ważne, co jest tu istotne w tym czasie? O wow, ktoś idzie, żeby zwyciężyć, ktoś idzie, żeby wygrać, ktoś idzie, żeby zostać wysłuchanym. Czyli ktoś może do ciebie iść z jakąś propozycją, ofertą, ale bardzo poważną, oficjalną. Może być oczywiście też zaręczyny, oświadczyny. Jak najbardziej. <laughs> Mamy wieżę, czyli są wagi, które kompletnie się nie spodziewają tego rodzaju zwrotu akcji. Kompletnie się możesz tego wow, <laughs> nie spodziewać, cesarzowa.
To jest prywatne tutaj, ale czuję też, że w obszarze zawodowym może się dużo pozytywnych zmian u Ciebie pokazać w tym czasie. Będziemy mieć takie czytanko oficjalne kwestie w przyszłym tygodniu z kolei, także obserwujcie, kochani, kto ma ochotę. A tutaj zobaczmy, ale niesamowite energie. Czuję, że tu się dużo dzieje, dużo się uwalnia, mamy świat. Ktoś tutaj otwiera się bardziej na świat, otwiera się na innych, otwiera się na relacje, na związek. Ktoś tu się otwiera na ciążę, na zbudowanie czegoś nowego. Ktoś wyrusza ogólnie w świat, żeby coś nowego budować, tworzyć, rozwijać. Czyli są tu osoby, które uwalniają się z obecnej sytuacji i przenoszą się w nowe miejsce. Czuję, że to się dla wielu osób już wydarzyło albo tudzież dzieje w tym czasie teraz. Przychodzą przełomowe informacje, wiadomości, przełomowe komunikaty. Cały czas słyszę to właśnie przełomowy komunikat, ale to jest coś pozytywnego, to jest coś super pozytywnego. Są tu osoby, które w zależności od tego, czym się znajdujesz zawodowo, czym się, co ja powiedziałam, znajdujesz? W ogóle to właśnie specyficzne, muszę bardzo uważać na to, jakie słowa wypowiadam, bo cały czas mam wrażenie, jakby inne słowa mi się wypowiadały niż czuję, żeby powiedzieć. I to jest takie dziwne, jakieś wewnętrzne splątanie, więc ja czuję, że tutaj będzie się to kończyć, jeżeli masz taką kwestię, coś takiego się tobie działo, że mówisz coś innego niż chcesz powiedzieć, może to się działo dla ciebie dłużej na przykład, to czuję, że to tutaj dobiega końca jakby. Ogólnie czuję, że trudny czas dla wagi dobiega końca. Tu się jeszcze jakieś rzeczy dzieją, coś tu trzeba jeszcze wypowiedzieć, coś tu trzeba jeszcze uwolnić, za czymś stanąć murem. Ja czuję, że ty musisz być silną wagą w tym czasie. Ty masz tu zdrowe granice pokazać i ten Ouroboros, zobaczcie, tu nam się pojawia, czyli coś się dopełnia, coś się dopełniło, coś się dokończyło. I tu mamy sąd ostateczny, czyli uwolnienie, czyli poszerzenie perspektywy, jakby inicjacja wejścia w coś nowego, ale na wyższych częstotliwościach, jakby wyższych energiach. Bardzo ciekawe. I tu zobaczcie, co jest na spodzie. Nine of Cups, spełnione marzenie. Wow.
Osoby, które wcześniej nie brały pod uwagę relacji, związków, tutaj mogą poczuć zmianę w sobie i to taką nagłą. To będzie bardzo nagła zmiana, nagle możesz poczuć, że ktoś jest dla ciebie tak ważny, że musisz coś z tym zrobić, a dla kogoś tu będzie chodziło nie o kogoś, tylko o jakąś pracę, że wcześniej może gdzieś tam chodziło ci to po głowie, ale teraz nagle poczujesz właśnie ten impuls, że tak, idę to robić, idę właśnie w tym kierunku. Tak jest, dobra. Dobrze, dobrze, ale mi się podoba, cudnie. Dobrze, jakie wyzwania i jakie przeszkody ewentualnie dla wag? Uuu, diabeł. No tak, konkretna przeszkoda, jak zawsze ta energia lubi przeszkadzać ludziom, prawda? W podążaniu do sukcesu, czyli tak, lęk, strach, obawy, wszelkiego rodzaju blokowanie się, limitowanie, ograniczanie. Jeżeli na przykład idziesz gdzieś, chcesz coś zrobić, załatwić, ale osobiście wymyślasz sobie argumenty, dlaczego tego się nie da zrobić, to znaczy, że tu ta energia za tym stoi, uwolnij się od tego, pozwól sobie, aby myśleć bardziej, co mogę zrobić i jak mogę to zrobić, żeby był ten przełom i żeby się udało. I tu czy chodzi o jakąś rozmowę, czy o jakąś relację, czy o jakąś komunikację, czy o pracę, no bo pamiętajcie, w sprawach prywatnych rozmawiamy też o wszystkim, co zawodowo, dlatego tutaj te kwestie zawodowe też nam się pokazują. I to jest i to będzie, to jest naturalne zupełnie. Oh my gosh, no diabła jeszcze 7 mieczy, no podobne energie właściwie. Uważaj, żeby sobie tu nie sabotować samodzielnie kwestii, prawda, które dla ciebie się dzieją albo które chcesz zbudować. 8 pentakli. Czyli powiedziałabym tutaj, wyzwaniem będzie dla nas skupienie się, skoncentrowanie się na pracy i to właściwe, metodyczne przeprowadzanie wszystkich procesów, które tu chcemy przeprowadzić, bo ewidentnie jest pokazane, że coś nam tutaj będzie przeszkadzać, coś nas będzie rozpraszać, coś będzie odciągać naszą uwagę, prawda, od tego czegoś ważnego, więc chodzi o to, żeby się jednak skoncentrować, żeby sobie pozwolić na to, by zająć się daną kwestią, skończyć ją, prawda, i później przejść do następnej. Oczywiście, że to brzmi idyllicznie, ale w tym czasie będzie to dla nas bardzo potrzebne. Dobra, zobaczmy metody i sposoby. No właśnie.
Co jest dla ciebie ciężarem, który dalej niesiesz? Czas, żeby zakończyć już ten proces. Zobacz, domknij to, zamknij to, przestań już dźwigać ten ciężar. I pytanie w ogóle, dlaczego dźwigasz ten ciężar dalej, jeżeli wiesz, że go dźwigasz? Czy to jest intelektualna pułapka, klatka? To jest dokładnie to, to jest dokładnie to. I sposobem, metodą jest uwolnienie się z tego. Zobacz, liberation. I cztery kielichy, czyli czas na to, by usiąść, zastanowić się, przemyśleć, co biorę dla siebie, co odpuszczam, co zostawiam, ale jednocześnie zwróć uwagę, czy nie ignorujesz jakichś fantastycznych możliwości, które są tuż za tobą, albo obok ciebie, albo nawet może przed tobą, ale ich po prostu zwyczajnie nie widzisz, bo skupiasz się na tym może, co się nie udało, co nie wyszło, albo czego się nie da zrobić. Więc tutaj uważaj, żeby się nie dać wciągnąć właśnie w tego rodzaju intelektualne labirynty we własnej głowie. Albo w rozmowie z kimś też, jak najbardziej. Dobra, co jest ukryte przed wagą, jakie tutaj są kwestie, o których nie wiemy? 9 buław, czyli jakieś mury tu są pobudowane, jakieś... Jest jakiś ciężar, są mury pobudowane, ale jednocześnie nie ma też świadomości, powiedziałabym, takiej inaczej, pewnie świadomości, gotowości, aby wyruszyć dalej i jak to zrobić, jest możliwość. Mamy asa mieczy. Jest ta możliwość i ona jest na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, on to ma na wyciągnięcie. Widzicie to? Tu ma rękę, to ma na wyciągnięcie ręki, czy tą. Ale on tego nie widzi, bo tak się skupia bardzo na tym, co go przytłacza, że nie widzi rozwiązania, które jest tuż pod nosem, można powiedzieć. Dotyczyć to może rodziny, bliskich, związku, małżeństwa, grupy, z którą pracujesz, współpracujesz. To jest twoja grupa, która jest bliska. Jak widzę 10 pentakli, to z jakiegoś powodu dla mnie jest to karta ta grupa, która jest wokół ciebie. I to nie jest tylko grupa, bo 10 kielichów to są ci bliscy, najbliżsi serca, prawda? Ale jak widzę 10 pentakli, to widzę całą grupę ludzi, którzy są wokół danej osoby zebrani jako rodzina, przyjaciele, znajomi, sąsiedzi, współpracownicy i tak dalej, i tak dalej. Więc tu względem różnych kwestii i tych ciężarów tutaj, zobaczcie, tu mamy obok 10 buław, 10 pentakli, czyli Te ciężary, które dotyczą tych osób, możesz znaleźć sposób, to jest jakby na wyciągnięcie ręki, ale żeby to się wydarzyło, musisz sięgnąć, musisz pozwolić sobie na to, żeby, zobacz, powolutku, żeby ta świadomość, ta jasność, ta klarowność do ciebie przyszła i to jest i będzie wyzwalające wtedy to, co mamy tutaj. I zobacz, i co dalej. Wow, mamy głupca i jeszcze dwójkę kielichów po raz drugi, bo to jest karta to jest niesamowite, zobaczcie, idylla. I jeszcze 6 kielichów. Uuu, no to tu jeszcze, słuchajcie, się spicy robi, bo tu wygląda na to, że ktoś tu będzie poznawał swoją bratnią duszę albo wchodził w głębszą jedność, tudzież też współpracę, bo to też jest współpraca właśnie z tą swoją bratnią duszą. No, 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 się dzieje tutaj, aż po prostu paruje, ja <laughs> czuję tak energia intensywnie. Wow, dobra, zobaczmy co dalej. Aha, coś tu nam wystrzeliło, co jeszcze dla... Okej. Adventure, zobaczcie. You are ready to embrace new adventure, czyli masz gotowość na to, żeby wyruszyć w nowe przygody, podjąć się jakby nowych kwestii w twoim życiu. Stepping out of your comfort zone, czyli trzeba tu wyjść ze strefy komfortu. To explore the unknown, czyli żeby pozwolić sobie na eksplorację tego, co nieznane, idąc dalej, prawda? With courage and excitement, czyli z odwagą i ekscytacją. No i teraz zastanawiam się, gdzie to powinnam bardziej, chyba tu czuję. Tutaj czuję, bo tu jest karta świat, tu jest liberation. Tu się uwalniamy od czegoś, idziemy dalej. Wow, kochani, ale bardzo rezonuje ze mną to dzisiaj wasze czytanie. Niesamowite to jest. Mam wagę jeden raz tylko w kosmogramie, ale to jest bardzo silny aspekt. A jak u ciebie to wygląda? Czy ty masz wagę w słońcu, w ascendencie, w księżycu, czy w którymś z aspektów w połączeniu z innymi planetami? Zobacz sobie, bo ja czuję, że to jest bardzo silne czytanie. I jak będziecie pytać, kochani, tu kogo dotyczy, każdego. Ja robię czytania otwarte, czyli czy masz w słoneczku wagę, czy w jakimkolwiek innym obszarze w kosmogramie, to ciebie dotyczy, jeżeli tylko czujesz, że ciebie dotyczy, bo tak naprawdę to jest najważniejsze, co ty czujesz na ten temat w sobie. I mamy balans. Zobaczcie, jakby nie było, można by powiedzieć, że to jest jak karta sprawiedliwości, która mówi o równowadze, balansie. Bogini Mat też mi się tu pokazała, bo to jest prawda, sprawiedliwość, równowaga, balans, prawda? I ten krzyż taki ankh, ciekawe, czy on tu gdzieś jest na jakiejś karcie.
Nie widzę, ale możliwe, że gdzieś tutaj jest. Ale jest Ouroboros też. Też ważny symbol. Bardzo ważny czas, kochani, w tym czasie. Bardzo ważny czas w tym czasie, tak. Ale taka prawda. <laughs> You are finding balance in your life, czyli w tym czasie masz szansę, żeby odnaleźć równowagę, balans w swoim życiu. Whether between work and personal time, czyli jeżeli chodzić może o tą równowagę pomiędzy pracą i czasem osobistym, prywatnym, or between material and spiritual needs, albo to, co jest chyba najtrudniejsze, połączenie rozwoju duchowego z rozwojem w materii. Chociaż tak, to jest trudne na początku. Kiedy ja wchodziłam, słuchajcie, na drogę rozwoju duchowego, też mi się to wydawało trudne, a na ten moment, na dzisiaj dla mnie jest to banalne, jest to naturalne, że to łączę każdego dnia, prawda? Bo oprócz tego, że robię to, co robię, to wiadomo, jestem matką, jestem, wiecie, członkiem społeczności, że tak powiem, prawda? Mam rodzinę, mam bliskich i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc to się, słuchajcie, to jest naturalne, to jest zupełnie naturalne. Ja czuję, że są tu osoby, które mają jakby wyzwanie, czy trudność, jak tego nie nazwać, właśnie w tym połączeniu tego rozwoju tak zwanego duchowego, czyli rozwoju wewnętrznego, osobistego na głębokim poziomie z codziennym życiem. Natomiast czy zastanów się tak w sobie, czy nie robisz tu z igły widły jakby, prawda? Jest takie powiedzenie, żeby nie robić z igły wideł, prawda? Czy coś takiego, z igły widły, tak. Bo ja też na początku jakby, ponieważ widziałam w tym problem, to był dla mnie problem. Kiedy przestałam widzieć w tym problem i zobaczyłam, że to może być naturalne i pozwoliłam sobie, to co jest ważne, szczerość i prawda, czyli to jest ważne, żeby przedstawić się innym jako ta osoba, która się tym zajmuje, która się rozwija, która uczy się, studiuje, poszukuje, prawda? No zależy, czego ciebie tutaj to dotyczy. Więc ja tu czuję, że ciężarem dla wielu wag jest to, że nie mówią swoim bliskim i temu swojemu temu najbliższemu kręgowi osób, znajomych, łącznie z pracą też, czym się zajmują. Jeżeli się zajmujesz rozwojem duchowym, magią, może alchemią, nie wiem, tarotem i boisz się może odrzucenia tych bliskich, albo boisz się, że ci powiedzą, że w głowie ci się poprzewracało, czy co tam jeszcze inni wymyślają, prawda? Ale chodzi o to, żeby właśnie stanąć odważnie i powiedzieć, ja jestem tym, kim jestem.
Tym się teraz zajmuję, nie podoba ci się, to trudno, co mnie to obchodzi tak naprawdę. To jest twoje, nie podoba mi się, prawda? Ale mi się podoba to, co ja robię, to, czym się zajmuję. To jest właśnie to, co mnie teraz ciągnie. I to jest największy ciężar tu dla wielu osób. Nie mówienie o tym, co dla ciebie ważne, co cię kręci, co cię ciągnie, co cię inspiruje w tym czasie, co cię intryguje i co sprawia, że skrzydła ci rosną. Co by to nie było, nie pozwól na to, żeby rana wiedźmy, ta rana kolektywna, nagrałam na ten temat materiał, kto ma ochotę, kochani, jest na dwóch kanałach, zarówno na Tarot i Oracle, jak i tu na Mistycznym Ogrodzie jest materiał wideo, tak się nazywa, Rana Wiedźmy, Rana Kolektywna. Kto ma ochotę, zobaczcie sobie, tam jest 60 kilka pytań, na które możesz sobie odpowiedzieć, żeby się uświadomić, czy masz tą ranę, czy też nie. Jeżeli masz, no to potem przynajmniej będziesz wiedzieć, że możesz coś z tym zrobić, prawda? Bo żeby móc coś z tym zrobić, to najpierw trzeba wiedzieć, że coś takiego jest. O wow, ale piękne czytanie, kochani. Tak zastanawiam, co ja mam tu nam, czy coś jeszcze mam tutaj nam wziąć. Nie, mówią mi, że nie. Okej. No to idźmy dalej w takim razie. Zobaczmy sobie jeszcze teraz dla wag dalsze informacje. Teraz zobaczymy coś, czego waga nie wie, jakiś ktoś coś ci chce powiedzieć może. Tak, ktoś mówi, że tęskni, że czuje się samotny. Okej. Ktoś mówi, oni skrzywdzili, prawda? Oni skrzywdzili. Więc może jest tutaj coś, czego nie wiesz o kimś tobie bliskim? Może tutaj ktoś chce ci coś powiedzieć, może chce ci coś ktoś przekazać. Jeżeli ktoś pracuje z przodkami, to tu czuję, że tu może chodzić o przodków też i pojednanie, wejście w rozmowę z nimi. Kolejna wiadomość. Ktoś mówi I do not understand, czyli nie rozumiem. Może to ty nie rozumiesz, może to ktoś nie rozumie, ale pytanie, czy to ty masz tłumaczyć tej osobie? Kolejne, ktoś mówi I am blocked, ktoś jest zablokowany, może wewnętrznie, a może fizycznie jest ktoś zablokowany. Więc tutaj każdy musi sam się zastanowić, czy coś jeszcze. Ktoś mówi my life is a mess right now. Ktoś mówi, że życie tej osoby jest, to jest chaos, bałagan, niepoukładane, w rozsypce. Ale wiecie co, ja bym to inaczej nazwała. Ja czuję, że bardzo wiele wag i osób, które tu ogólnie oglądają, To nie jest to, że twoje życie jest jak chaos teraz, tylko bardziej ja bym powiedziała, że jesteś na rozdrożu, na skrzyżowaniu jakby i to jest czas dla ciebie, żeby wybrać dalszą drogę, dalszą ścieżkę. Mam kontakt z bardzo wieloma wagami, no taki paradoks, byki z wagami jakoś się lubią i ja widzę po tych wagach, co się dzieje. I też u mnie ta waga bardzo silnie mi pokazuje właśnie tą potrzebę wybrania, co dalej, co wybierasz dla siebie, jaką decyzję podejmiesz i to, gdzie się blokujesz, gdzie się limitujesz, gdzie się ograniczasz, gdzie cię ego zatrzymuje w twojej ścieżce. To są takie ważne pytania, które dobrze sobie zadać, jeżeli się chce faktycznie odnieść sukces i ruszyć tutaj z tego przyblokowania. Tak. Zdecydowanie teraz usłyszałam, że są wagi, z którymi przodkowie się chcą skontaktować, więc jeżeli pracujesz z przodkami albo już były wcześniej kontakty, może otwórz się po prostu na to, pozwól sobie, może poproś, żeby ci się ta twoja osoba przyśniła, ten twój przodek, albo niech ta informacja przyjdzie jakkolwiek inaczej, może sobie karty rozłóż, jeżeli potrafisz. Czuję, że dużo tutaj takiej magii dosłownie czuć, jak to powiedzieć, wytłumaczyć, energii subtelnych, które chcą przyjść jako informacje. Pamiętacie, jak na początku mówiłam, czy to było u was, chyba u was, to sobie sprawdzicie, czy ja to powiedziałam wcześniej, że ważny komunikat, powiedziałam najpierw komunikacja, ale potem poczułam, żeby poprawić się ważny komunikat, jakby coś do ciebie miało przyjść, jakby ktoś ci miał to przekazać i to jest coś dobrego, to jest coś ważnego, to jest coś, co cię ucieszy sumarycznie, to jest coś, co jakby ktoś coś ci chciał dać, podarować, wyrównać, zrównoważyć, może ty chcesz coś zrównoważyć. W każdym razie czuję, że to jest dobre, że tak się dzieje, że to jest dobre. I są przodkowie, którzy dosłownie klaszczą, biją brawo, mówią cudownie, fantastycznie, dobry ruch, dobry kierunek, właściwa ścieżka. Także dla kogoś z was już to będzie jakiś przekaz. Poczujesz w sobie, że to z tobą rezonuje, że to jest wiadomość dla ciebie. Jak nic nie poczujesz, to pewnie to nie jest dla ciebie. Także jak zawsze, bierzmy, co rezonujemy, z czym rezonujemy. I znowu zobaczcie, bierzmy, co rezonujemy. Ciekawe, bo ja to traktuję jako błąd w wypowiedzi i poprawiam się, ale może to nie jest błąd, może to jest właśnie ten komunikat, co rezonuje, prawda?
Co rezonuje my, powiedziałam na końcu, czyli no właśnie, niech każdy się zastanowi, co to dla mnie znaczy, czy to coś dla mnie znaczy i ten komunikat, czy to coś dla mnie znaczy. I to nie jest żaden komunikat związany z lękiem, żeby to było jasne tu. To jest komunikat, który idzie i ma przekazać tobie jakąś ważną wiadomość, informację, której nie słyszysz i to do ciebie nie dociera, a to jest ważny komunikat. Może komunikat, żeby się uwolnić i przestać budować mury wokół siebie. Na przykład. Tak. Jeszcze jedno tu czuję, że są wagi, które mnie tu słuchają teraz, pozdrawiam serdecznie, które poszukują swojej grupy, czyli szukasz swojej grupy dusz, może to chodzić, może chcesz rodzinę założyć, może chcesz kowen założyć, może chcesz założyć jakąś grupę, z którą, nie wiem, coś będzie ci jakieś hobby, pasje, prawda, coś razem robić. Może szukasz osób, które interesują się tym, co ty w tym czasie. Ja czuję, że to jest też bardzo dobre, tylko jednocześnie uwolnij się od blokad, limitacji, ograniczeń, bo to cię będzie zatrzymywać w tym procesie. Zacznij sobie wmawiać, że jesteś w stanie i że możesz, zamiast sobie wmawiać coś przeciwnego, prawda? Ale czuję tutaj dużo, kochani, potężny streaming informacyjny, czyli ten informacyjny przepływ tutaj czuję dla wag. Po prostu otwórzmy się na to. Oczywiście, jeżeli życzysz sobie indywidualne spotkanie, napisz na maila, prześlę Ci ofertę, jak zawsze, prawda? Tak. Ja wierzę, że te spotkania, które mają dojść, po prostu mają się wydarzyć, może tak powiem, to one się wydarzają. Tak. We właściwym czasie zawsze. Oczywiście spotkania indywidualne ze mną, ale też ja mówię o jakichkolwiek tu spotkaniach, więc czuję, że tu jakieś spotkania są ważne, istotne, które mają dojść do skutku i dzięki nim później kolejne jakby kwestie, jakby nowe drzwi się otwierały. Dobra, wychodzę już z tego streamingu, kochani, informacji multum, ale idźmy dalej. Mamy na koniec mini wybierz kartę na trzy możliwości, 1, 2, 3, jak zawsze możesz zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Ok, lecimy. Jedynka dla wagi. Tu mamy nie na czerwono, no ale cóż się dziwić w takim towarzystwie. Diabeł, 7 mieczy, 8 pentakli. Coś tu nie gra, coś tu jest nie tak. Jedyneczko, jest tu jakieś kłamstwo, oszustwo, sabotaż, samosabotaż, blokada, negatywna energia, coś tu przeszkadza w jakiejś pracy albo współpracy, więc to nie jest, no, czerwone światło po prostu. 2.
Tu mamy zdecydowane tak. I tu właśnie ten pomysł, idea, nowy może pomysł, uwolnienie się z tej blokady intelektualnej też, otwarcie się na coś nowego, rozmowa, prawda, usłyszenie czegoś, to jest ważne. I trzy, odpuść, zobacz, odpuść co? Pewnie tą blokadę intelektualną, odpuść ten bagaż, nadbagaż, bo tu jest potężny nadbagaż niesiesz i ja czuję, że masz to przyblokowane, tu wydaje ci się, że musisz ten bagaż nieść, a ja czuję, że wcale nie musisz. Możesz się uwolnić, tylko chodzi o to, żeby się skupić na tym, żeby znaleźć sposób na uwolnienie, liberation, a nie szukać blokad i limitacji, ograniczeń. Dobra, kochani, tyle. Tulę mocno, życzę nam korzystnego czasu, fantastycznego czasu i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.